I kto by pomyślał, że największe zasługi na rzecz promocji światowej polskiego malarstwa położy Lady Gaga. Na tylnej okładce jej najnowszego winylu znajdziemy bowiem co? STAŃCZYKA Jana Matejki. Reprodukcja obrazu Matejki wisi tam nad najgorszym barłogiem, więc nic dziwnego, że królewski błazen ma skwaszoną minę. Na widok takiego bałaganu bardzo trudno zachować pa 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 poker face, pa pa poker face. Dzisiaj więcej o tej skwaszonej minie, o Stańczyku i o Matejce. Zostańcie z nami. Na początek tytuł. Ten obraz jest powszechnie znany po prostu jako STAŃCZYK, ale jego pełen tytuł jest dłuższy i bardziej skomplikowany i brzmi: STAŃCZYK w czasie balu na dworze królowej Bony wobec straconego Smoleńska. Więc już samo to pokazuje, że to nie jest po prostu wymyślony przez Matejkę portret jakiegoś dworzanina z czasów jagiellońskich i jednocześnie autoportret samego Matejki, ale że w tym obrazie malarz zawarł jakąś historię, jakąś opowieść, czy wręcz jakieś ukryte przesłanie i zaprasza, aby przyjrzeć się temu, co jest namalowane, odszukać różne elementy, które mogą mieć znaczenie symboliczne i zastanowić się, zadumać nad tym przesłaniem, nad jakąś metaforą, która może w tym obrazie czekać. No to spróbujmy to zrobić i najpierw odpowiedzmy na pytanie, kim był bohater. STAŃCZYK. Królewskim błaznem, który słynął z ostrego dowcipu, ale tak naprawdę dużo o Stańczyku nie wiadomo. Nie wiadomo, kiedy dokładnie się urodził, nie jest znana dokładna data jego śmierci. Wiadomo, że służył na dworze królów z dynastii Jagiellonów i jest zachowanych sporo anegdot, no właśnie pokazujących to, jak bardzo ostry miał ten humor, jak kąśliwe uwagi, takie właśnie lekko humorystyczne, ale inteligentne potrafił wygłaszać i że miał, wydaje się, jakąś szczególną relację z królem Zygmuntem Starym, który tę jego kąśliwość i ostrość jego dowcipu tolerował. Jest zachowana uwaga datowana na rok tysiąc pięćset trzydziesty trzeci, taka właśnie anegdota z życia Stańczyka i Zygmunta Starego, że Stańczykowi przytrafiła się taka historia na jakiejś krakowskiej ulicy, że ktoś go tam zaczął szturchać, napadać i że zerwano z niego pelerynę czy jakiś element stroju. No i on pobiegł na Wawel z powrotem na dwór i strasznie zaczął narzekać, jaka to mu się straszna rzecz wydarzyła, że tak go odarto z tego stroju, ale też no, odarto go trochę z godności. No i na co podobno ubawiony tą historią król miał powiedzieć, a że tak krzyczysz, a ciebie obdarto tylko z tego, a tak narzekasz. I podobno STAŃCZYK na tę uwagę odpowiedział: królu, ciebie obdarto ze Smoleńska i nie narzekasz?
I to, to moim zdaniem to pokazuje właśnie to, jak, na jak wiele mógł sobie pozwolić Stańczyk, mówiąc coś takiego królowi. I faktycznie w tysiąc pięćset czternastym król Zygmunt Stary stracił Smoleńsk i do końca panowania Zygmunta Starego i jeszcze wiele lat później tego Smoleńska nie udało się odzyskać. Stąd ten przytyk Stańczyka względem króla, że nie dość, że stracił ten ważny ośrodek, twierdzę i miasto, ale że nie robił wystarczająco dużo, aby zabezpieczyć wschodnie rubieże państwa i ten Smoleńsk odzyskać. No to wiedząc to, spójrzmy, co nam Matejko namalował. Stańczyk jest ubrany w swój błazeński, jaskrawo-czerwony strój z kapturem i dzwoneczkami. Siedzi w środku obrazu w nieco dziwnej pozycji. Ma wyciągnięte nogi, ale jest lekko zgarbiony, z rękami opartymi o podłokietniki i splecionymi palcami. Ma otwarte oczy, jego wzrok utkwiony jest w jakimś nieokreślonym punkcie przed nim. Stańczyk siedzi na niezwykle ozdobnym krześle, z rzeźbioną ramą i wysokim wyściełanym oparciem. Jeszcze kilka ozdób i moglibyśmy mówić, że to nie jest po prostu krzesło czy fotel, ale wręcz tron. Tuż obok leży błazeńskie berło z maską, rzucone niedbale na podłogę. Na przekrytym ciężką tkaniną stole leży list, dzięki któremu wiemy, kiedy ma miejsce przedstawiona przez Matejkę scena. List jest zadatowany. To rok tysiąc pięćset trzydziesty trzeci i przyszedł ten list ze Żmudzi. A gdzie dokładnie ta scena ma miejsce? To także Matejko jednoznacznie pokazał. Wystarczy, że wyjrzymy przez otwarte na oścież okno. Na tle nocnego nieba widzimy zarys bogatego hełmu wieży. To wieża zegarowa katedry wawelskiej, jeden z najbardziej charakterystycznych elementów krajobrazu Krakowa. Ale co pojawia się tuż obok niej? Zjawa na ciemnym niebie? To kometa, tradycyjnie interpretowana jako zapowiedź nieszczęścia. Zaś po drugiej stronie obrazu, za plecami Stańczyka, widzimy sąsiednią komnatę, rozświetloną z okazji tytułowego balu. Możemy domyślić się, że dwie pochylone ku sobie postacie to król Zygmunt Stary oraz królowa Bona. Towarzyszy im dwójka ich dzieci. Królewicz Zygmunt August, który w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku miał trzynaście lat, oraz dziesięcioletnia królewna Anna. Stańczyk to pierwszy z tych słynnych historiozoficznych obrazów Matejki. Z obrazów, które przyniosły mu sławę i rozpoznawalność, to wyjątkowe miejsce, jakie zajmuje w dziejach polskiego malarstwa. W tych obrazach, które, które łączą aspekt historyczny i filozoficzny, przedstawiają wybrane momenty z historii Polski, ale właśnie w taki publicystyczny, trochę metaforyczny sposób. I w tym obrazie, namalowanym kiedy Matejko miał dwadzieścia cztery lata, są już widoczne charakterystyczne cechy jego stylu. Te cechy to wizualny przepych, mnogość różnych odniesień i symboli, które w tym obrazie się pojawiają, oraz anachronizmy, czyli świadomie wprowadzone do obrazu przez Matejkę błędy chronologiczne, które mają dodać jeszcze właśnie jakąś dodatkową warstwę interpretacyjną.
I ten anachronizm, ten błąd chronologiczny, który tutaj możemy od razu zauważyć, to jest to, co widzimy, kiedy wyjrzymy przez okno razem ze Stańczykiem. Mianowicie tam jest namalowana wieża zegarowa katedry wawelskiej. Tylko że ten charakterystyczny hełm wieży, on no, wyglądał tak, jak wyglądał za czasów Matejki, a nie za czasów życia Stańczyka. Bo ten hełm został zaprojektowany i wykonany według projektu Kacpra Bażanki na początku osiemnastego wieku i jest to hełm barokowy. Więc kiedy Stańczyk wyjrzałby przez okno w szesnastym wieku, to owszem, zobaczyłby katedrę, ale hełm wieży zegarowej wyglądałby zupełnie, zupełnie inaczej, bo po prostu takiego hełmu jak ten, który my dzisiaj widzimy, jak widział Matejko, jeszcze wtedy w szesnastym wieku nie było. Za to to, co jest tuż obok tego barokowego właśnie ahistorycznego hełmu, czyli kometa, jest jak najbardziej prawdziwe. Faktycznie latem tysiąc pięćset trzydziestego trzeciego roku, a wiemy, że to się dzieje w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim, ponieważ jest ta data na liście, który przyszedł ze Żmudzi, faktycznie była w Europie obserwowana kometa. Kometa, która zawsze, kiedy była widziana przez ludzi w dawnych czasach na niebie, to budziła lęk, ponieważ kojarzono pojawienie się tego niezwykłego ciała niebieskiego z ogonem jasnym, który mógł mieć różne kolory, z zapowiedzią nieszczęścia, a przynajmniej jakichś gwałtownych przemian, może gwałtownych zmian w sytuacji politycznej. I faktycznie ten tysiąc pięćset trzydziesty trzeci rok, który pokazuje nam tutaj Matejko, jest pewnym momentem szczególnym, chociaż ta utrata smoleńska, która pojawia się w tytule i która pojawia się też w tej anegdocie o Stańczyku, to nie jest rok tysiąc pięćset trzydziesty trzeci, tylko jak powiedziałem, rok tysiąc pięćset czternasty. Ale w tym tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku mamy to pojawienie się komety, wtedy wygasał rozejm pomiędzy Polską a Wielkim Księstwem Moskiewskim oraz zmarł kniaź Wasyl trzeci i na tron w Moskwie wstąpił Iwan czwarty Groźny. Aczkolwiek musimy pamiętać, że w tysiąc pięćset trzydziestym trzecim roku Iwan Groźny jeszcze nie był tak bardzo groźny, ponieważ miał trzy latka. Dopiero ten przydomek to efekt jego późniejszych działań. No to co sprawiło, że ten obraz rozpoczął tę wielką karierę Matejki? Co sprawiło, że to jest jedno z najbardziej znanych dzieł w ogóle w historii polskiego malarstwa? Moim zdaniem tajemnicą sukcesu Stańczyka Matejki jest sięgnięcie po kontrasty, po zderzenie rzeczy, które do siebie nie pasują. Bo oto mamy na pierwszym planie bardzo mocno podkreślonego jaskrawą barwą błazna. Jaki powinien być błazen? No błaznujący, wesoły, śmieszny. A tutaj jest błazen, który jest śmiertelnie poważny. Trefniś, który jest zatroskany. Już samo to wprowadza właśnie jakiś taki dysonans, jakiś kontrast pomiędzy tym, co powinno być, co wydaje się, że jest właściwe, a tym, co jest namalowane. No bo skoro błazen jest poważny, błazen siedzi na krześle, które przypomina tron, błazen na tronie, To kto błaznuje? Kto jest niepoważny? Czy nie król? Czy to nie sugeruje właśnie tego, tej zamiany ról, że oto skoro król nie zajmuje się sprawami państwa, nie troszczy się o to, co dzieje się za wschodnią rubieżą jego, jego państwa, to nagle tę odpowiedzialność musi przejąć osoba, która wydaje się być najbardziej nieodpowiednia do tego, czyli królewski błazen, inteligentny, ale jednak człowiek, któremu nie dawano by władzy nad poddanymi królewskimi. Druga rzecz, drugi kontrast, który tu się pojawia, to to, co jest po jednej i po drugiej stronie obrazu. Bo kiedy wyjrzymy przez okno, to mamy raz wszystko w chłodnych barwach, bo to nocne niebo jest właśnie takie zimne, mroczne i tam pojawia się to straszliwe ostrzeżenie, ta kometa, ten przerażający element, który zapowiada jakieś gwałtowne zmiany albo przynajmniej straszne nieszczęścia. I dokładnie po drugiej stronie obrazu mamy coś prze- zupełnie przeciwnego. Wesołość, rozświetlenie tej, tej sceny, ten bal, radość, beztroskę. A więc Stańczyk w pewnym sensie jest pomiędzy tymi dwoma biegunami. Jest taki trójkąt pomiędzy tymi trzema elementami tego obrazu. Ten, ta, ta zapowiedź nieszczęścia, ta, ten złowrogi znak na niebie, a po drugiej stronie ta wesołość, zabawa i beztroska i pomiędzy nimi, tym trzecim biegunem, jest Stańczyk, który właśnie jest obrócony plecami do tej beztroski. On może tylko słyszeć jakieś śmiechy, radość, muzykę na tym balu, ale nie widzi tego. Ten jego wzrok jest utkwiony w jakimś niewidocznym punkcie. My czujemy, że on jest jakby cały zamknięty do środka. Przejął się tą wiadomością, która przyszła w tym liście, chociaż czasem było mówione tak, że to jest wiadomość o utracie Smoleńska przyszła, no ale wiemy, że to jakby jest bardzo niehistoryczne, że ten Smoleńsk był stracony już od bardzo dawna. I tam była, musiała być jakaś inna wiadomość, która przywołała na myśl Stańczykowi właśnie to, że ta wschodnia granica jest niezabezpieczona, że wydarzają się tam rzeczy, które mogą zmienić bieg historii, a król zamiast przejmować się tym, zamiast dbać o los państwa i swoich poddanych, to oddaje się rozrywce i zabawie. I jeszcze jest jeden kontrast, moim zdaniem jakby w głąb wchodzący tego obrazu. Wszystkie powierzchnie, czy większość powierzchni, jakie Matejko namalował, jest pokryta bardzo ciężkimi tkaninami. My czujemy właśnie jakby w tym splendorze wizualnym, w tym przepychu wizualnym, czujemy też splendor i przepych dworu ostatnich Jagiellonów, ten złoty wiek Zygmunta Augusta i wcześniej Zygmunta Starego, którego czasy są tutaj przedstawione i sam Zygmunt August jako młodociany królewicz także jest, jest przedstawiony. Właśnie ta miękkość, pluszowość, te drogocenne tkaniny, te jakieś adamaszki i aksamity, które pokrywają stół, które wiszą w oknie i tak ta, ta, ta kotara tak się opiera o, o to otwarte okno. Tam kolejna kotara otwiera nam widok na tę, na ten rozświetloną, na tę rozświetloną komnatę, w której trwa bal, więc to wszystko jest takie ciepłe, przytulne, Właśnie takie luksusowe, byśmy powiedzieli. I mimo tego luksusu na twarzy Stańczyka maluje się ta troska, maluje się ten niepokój, że oto ta budowana przez kolejnych jagiellońskich monarchów potęga państwa jest zagrożona. I w tym całym cieple tych tkanin, w tych ciepłych barwach, które dominują w tym, w tym obrazie, pojawia się ten chłodny element, to zimne, mroczne niebo i zapowiedź nieszczęścia na nim. I moim zdaniem to właśnie te trzy kontrasty. Wesoły błazen, zapowiedź nieszczęścia i beztroska balu oraz ten luksus, przepych, splendor zderzony z tym, z, to, z tą niepewnością przyszłości sprawiają, że ten obraz, w którym tak naprawdę nie ma bardzo wielu rzeczy, jest tak silny w odbiorze. To jego przesłanie właśnie pewnej beztroski króla, którą musi nadrabiać Stańczyk, jest tak, jest tak mocne i sprawiło, że raz, ten obraz jest tak dobrze znany, a dwa, że dzięki niemu zaczęła się właśnie ta stratosferyczna właściwie kariera Matejki. Oczywiście dla osób, które znają historię Polski, ten obraz ma, ma jakieś warstwy właśnie historiozoficzne czy metaforyczne, bo my wiemy, kim był Zygmunt Stary, wiemy, że była dynastia Jagiellonów. Mamy świadomość tego, że to starcie pomiędzy Księstwem Moskiewskim, potem Carstwem Wszechrusi, a Polską, Wielkim Księstwem Litewskim, to jest jeden z najważniejszych aspektów historii Polski. Ale w tym obrazie, mam wrażenie, jest właśnie coś więcej. On nie tylko dotyczy historii Polski, ale jest w nim ten aspekt uniwersalny. Ten błazen, który odrzuca swoją śmieszność właściwie no, takim teatralnym gestem, bo ta maska, ta, ta, to berło błazeńskie z maską, które leży na podłodze wzgardzone, ono pokazuje właśnie to, że ten człowiek, który słynie ze swojego dowcipu i ze swojej właśnie błazeńskości, ten trefniś, trefniś świadomie pogrąża się w zadumie, że przyjmuje zupełnie inną rolę, niepasującą do tego, jak jest ubrany i jak go kojarzymy. I to jest to, co sprawia, że ten obraz właśnie może trafić nawet do osób, które nie znają historii Polski, nie wiedzą, że była jakaś dynastia Jagiellonów, ani gdzie w ogóle leży Smoleńsk. Dlatego jedzie teraz na wystawę do Luwru Images of the Fool i dlatego trafił na tył okładki Lady Gagi, bo nie tylko dotyczy historii Polski, ponieważ ma w sobie uniwersalny przekaz, jest uniwersalnie wstrząsający, właśnie smutny, poważny, zatroskany trefniś. Ale na tej okładce jest coś więcej, bo tam jest ta reprodukcja Stańczyka, a poniżej jest ten koszmarny, koszmarny barbuk, bałagan i syf. I to moim zdaniem jest oczywiste odniesienie do jednego z najgłośniejszych dzieł sztuki współczesnej, czyli My Bed Tracey Emin, które także to po prostu był właśnie taki barbuk, w którym ona spędziła faktycznie ileś nocy i dni, mając ciężką depresję i on był brudny i zasyfiony i było tam mnóstwo petów i opakowań po jedzeniu i był poplamiony i tam były jej płyny ustrojowe na tym, na tym barłogu i ona to pokazała jako, jako no, dzieło sztuki, że to jest ten zapis tej jej depresji, zapis tej jej choroby psychicznej, który ona pokazuje teraz jako dzieło sztuki. Więc moim zdaniem tam jest jeszcze jeden kontrast w tej samej okładce, że ta fotografia, ona ma walor w ogóle fotografii artystycznej, bo przecież ten smutny błazen, on się troszczy o sprawy szerokie, o sprawy państwowe. On jest zatroskany rzeczami, które są większe niż on sam. Za to to łóżko, które jest poniżej, jeżeli faktycznie jest odniesieniem do My Bed Tracey Emin, to ono pokazuje skupienie artystki na samej sobie. Więc tam jest ten, ten kontrast pomiędzy dwoma rodzajami smutku, czy dwoma rodzajami yy, wewnętrznego skupienia. Albo na sprawach uniwersalnych, albo na sprawach jak najbardziej osobistych i intymnych artysty czy artystki. No i to jest już jakiś w ogóle metapoziom odniesień, że jest ta wystawa w najważniejszej instytucji kulturalnej na świecie, w królu muzeów, w Luwrze, na którą jedzie obraz przedstawiający smutnego błazna. Ten sam obraz trafia na okładkę płyty Lady Gagi, Lady Gagi, która występuje w reklamie tejże wystawy oraz która ma przecież w tym samym czasie film, który opowiada o smutnym błaźnie, bo przecież ten Joker Folie à Deux opowiada właśnie o różnych dramatycznych przeżyciach wewnętrznych smutnego błazna, czyli tego poważnego błazna, zestresowanego błazna Jokera. I te wszystkie rzeczy, ta popkultura, to malarstwo z dziewiętnastego wieku, ta niezwykle poważna instytucja kulturalna, czyli Louvre, łączą się teraz w jakiejś takiej właśnie lesie, lesie odniesień. Niesamowite i moim zdaniem bardzo ciekawe. A co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka, a jeżeli lubicie takie odniesienia pomiędzy kulturą a rozrywką, to polecam serdecznie Koszykową pięćdziesiąt pięć, w której jedną z głównych bohaterek jest architektura, bez której akcja tego kryminału architektonicznego po prostu nie mogłaby ruszyć z miejsca. I tych odniesień kulturalnych, popkulturalnych i architektonicznych jest tam bardzo dużo i mają one swoje znaczenie dla intrygi, która jest tam opisana. Polecam Wam serdecznie Koszykową pięćdziesiąt pięć. Link do zakupu znajdziecie w opisie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kliknijcie tutaj, aby zobaczyć inny nasz film o Matejce i o anachronizmach, które umieścił w swoim słynnym obrazie Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Dziękuję. Do zobaczenia.